Cześć, dzisiaj zagramy w School of Dragons. Jest to gra na podstawie jak wytresować smoka. Jedynki i dwójki oczywiście. Chwileczkę. No, okej. No więc tak, to będzie taka krótka instrukcja, bo mogę nagrywać tylko 10 minut, ale spoko. No więc tak, kwestia poruszania się. Poruszamy się strzałkami, strzałką do góry, do przodu. Tą do tyłu, wiadomo którą. Prawą strzałką się obracamy, w prawo, lewą też w lewo. <clears throat> Skaczemy spacją. O. To jest mój smok. Ten tutaj. Właśnie, co się tak wije i co zaraz do mnie przyleci. Moja wanila. Każdego smoka dorosłego w tej grze możemy z nim latać. O, ściślej ujmując. Pierwsze co, to wsiadamy na niego. Czyli klikamy ten przycisk właśnie, co ja klikłam. I tak, on się normalnie porusza, też normalnie skacze, nawet pływać umie, ale nie chcę za bardzo pływać, bo trudno z tej wody czasami wyjść. Żeby poleciał, klikamy dwa razy spację. On wtedy tak zawiśnie w powietrzu, machając skrzydłami. I klikamy jeszcze raz spację, możemy ją przyciskać, więc wtedy szybciej lata. Ups, dostałam od jakiegoś nieprzyjemnego gracza. No i tak se można latać. Strzałką w górę, w dół. Strzałką w dół lądujemy. Okej. No. Jesteśmy w miejscu, gdzie łowi się ryby. No. To, że tutaj jesteśmy w takim miejscu specjalnym do łowienia ryb, pokazuje nam ten znaczek. Klikamy w niego i mamy takie pudełko. Właśnie to. I w nim mamy przynętę. O. Takie różne robaczki i inne. No, jak to w rybołówstwie. No. Tutaj jest ogółem nasz profil i naszego smoka. O! Znowu. Tak, no. Tutaj jest nasz profil, profil naszego smoka, poziomy i tym podobne. Tutaj jest nasz poziom, a smok ma maksymalny poziom 20. Mój znajomy się po raz kolejny pojawił. Jak się z takim graczem, który nie może gadać, przywitać? Otóż podbiegamy do niego, on się do nas uśmiecha. To my też klikamy w taką emotkę. Jest jeszcze czat. Czat, dzięki któremu możemy się porozumiewać z innymi graczami. Po angielsku, po hiszpańsku, ale po polsku nie za bardzo można.
Bo niestety, ale pewne słowa uznają za przekleństwa. Także, No i tak to się toczy. To jest taka lista naszych przyjaciół. Jak można zauważyć. Tutaj, klikając w ten przycisk, można kogoś odwiedzić. A ty se w chłopie fruń, na razie cię tu nie potrzebujemy. No, można kogoś odwiedzić. A tu jest znaczek jego farmy. Można przyjść na jego farmę. Tu jest lista naszych przyjaciół nieaktywnych. Niestety ja mam bardzo dużą tą listę i to by trochę zajęło, zanim ja bym się ruszyła z miejsca i zanim ona by się w ogóle załadowała. Tutaj jest lista blokowanych przyjaciół i zaproszenia do przyjaciół. Tutaj mamy sklep. Jak nam wózek wskazuje, każdy inteligentny by się skapnął. I tak, tutaj kupujemy ciuchy, różne nasiona. No, tu jest właśnie dział dla wikinga. Możemy mu kupić włosy, buty, praktycznie wszystko, całą garderobę. O. Tutaj jest dział ze smokiem. I tutaj mu kupujemy na przykład skórę, jajka smocze, które są potrzebne i tym podobne, siodła właśnie. Tutaj jest dział z rybołówstwem, tutaj na farmę rzeczy typu zwierzęta, dekoracje, a tutaj już rzeczy za gemsy. O, tu i tu. Gemsy to jest to tutaj. I to jest liczba. A tutaj mamy monety, dzięki którym kupujemy. Tutaj można sobie zarobić, ale niestety różnie to z tym zarabianiem bywa. Także wiadomo, lecimy do naszego znajomego, żeby się nie obraził, bo czasami się obrażają o to, o pierdołę. <clears throat> To jest księga. Taka księga ze smokiem i w niej mamy nasze zadania. Jakby to delikatnie ująć. I tutaj jest lista wszystkich naszych zadań. A to jest bohater, który nam jedno z tych zadań zadał. Można powiedzieć i co mu mamy dostarczyć. Tutaj piszę i tak dalej. I dostajemy oczywiście wynagrodzenie za to, jakieś punkty, kasę i tym podobne. Tu jest nasz profil. Ogółem wszystko, co się dzieje na profilu, nawet narodowość nasza, skąd pochodzimy. I po prostu ta narodowość jest w sumie istotna, bo ona się pojawia przy naszym graczu. Chile. Jakieś Chile? Co? Nie jestem z Chile. Akurat, ale ma akurat flagi polskiej, gdy to ustawiałam, nie widziałam. Może się pojawiła, bo nawet się hiszpańska flaga pojawiła.
No, nie ma. Dobra. Wracamy. Aha, zapomniałam. Jeszcze ważne, takie dosyć, jest to, że w tej opcji możemy zmienić nasz wygląd. Ta opcja jest darmowa, bo tu wiadomo, płacimy za ciuchy, no to wiadomo, możemy sobie zmienić. Fryzury też, chociaż fryzury to już trzeba kupić, skórę można zmienić i jakieś tam zadrapania różne, to zależy. Możemy też zmienić wygląd naszego smoka, jego kolor skóry, szczegóły, można mu dołączyć siodło, ale niestety za zmianę wyglądu smoka płaci się 15 gemsów. A tak na marginesie radzę gemsy oszczędzać, jeśli ktoś chce mieć parę smoków takich. Tutaj jest info, co mamy wykonać. Tutaj są nasze rzeczy zdobyte podczas różnych misji. I w ogóle złowione, niezłowione jajka, smocze i tym podobne rzeczy. Tutaj ustawienia, jak się łatwo domyśleć. Tutaj jest opcja multiplayer i single player. A tutaj wsiadamy na smoka. A i właśnie. Jak widzicie, mój smok jest niezadowolony. Dlatego, że z każdym smokiem trzeba się bawić. I jak mu nie poświęcamy uwagi, to jest właśnie niezadowolony, nie może na nim nic robić, wolniej lata. Nie można nim strzelać do innych ludzi. Dlatego bawimy się taką, ja to nazywam, no, takim szkiełko ze świeczką. Właśnie, bo smoki to lubią, piłką. Zaś szeptozgonowi nie podaje się smocze miętki. Ja to tak nazywam, bo po prostu nie działa na niego. Jest ślepy, ale fajny smok. Tylko na początku trudno mi nim się latało. Mimo wszystko. Ale można się przyzwyczaić. Tak samo jak i do Diddley Ladera. Oj. Są tak fajne smoki. Dobra, i jak już nam się trochę podreperował nasz smok, to klikamy tutaj i strzelamy do kogoś. To jest bardziej efektowniejsze. <laughs> Spoko. O. No, oddajemy panu Zaczepialskiemu. <laughs> Nie spodziewałeś się. No.
Aha. Dobra. Jeszcze jest taka opcja dla graczy, którzy mieli na przykład 15 gem, 500 gemsów, sorry. A można sobie kupić taki fajny strój do latania i się lata ze swoim smokiem. Gdzie się tylko chce, tylko nie lata się tak jak smok, że się można wznosić, tylko się opada. Czy stopniowo, czy szybciutko, to zależy od nas. Można powiedzieć. Dobra, ja już będę kończyć. Cześć!